Trenerze, jakie były założenia taktyczne przed tym spotkaniem?
No przede wszystkim chcieliśmy realizować całe, wszystkie założenia, które mieliśmy w okresie przygotowawczym, czyli spokojnie rozgrywać piłkę, grać przede wszystkim na pivota, bo mamy bardzo mocnego pivota, mam tu na myśli Kubę Skwarka, który w pierwszej połowie świetnie wywiązał się ze swojego zadania, no później troszeczkę nam zabrakło siły, żeby realizować te cele. Mimo wszystko bardzo fajnie zespół zagrał, jeśli chodzi o ofensywę, bo mieliśmy swoje sytuacje strzeleckie, jednak zabrakło tego najważniejszego elementu, a mianowicie bramek.
Rozumiem. Zawodnik drużyny z Obornik właśnie wskazywał, że byliśmy bardzo silni fizycznie i w tym upatrywał naszą mocną stronę. Twierdził wręcz, że drużyna z Obornik już pod koniec meczu słabła. Jak trener może to skomentować?
Pewnie tak było, jednak końcówkę spotkania graliśmy w przewadze. No, mimo wszystko nie możemy być zadowoleni z tego fragmentu gry, bo grając przez trzy i pół minuty w przewadze nie strzeliśmy, ani, znaczy nie oddaliśmy ani jednego strzału w światło bramki. To, to jest rzecz, nad którą musimy pracować. No, dziwię się, nie ukrywam, bo, bo troszeczkę czasu poświęciliśmy na ten fragment gry.
Rozumiem. Trenerze, za tydzień gramy mecz wyjazdowy. Jakie wnioski po dzisiejszej porażce można wyciągnąć? Tak na szybko.
No tak na szybko trzeba po prostu troszeczkę zapomnieć o tym spotkaniu, to od tego bym zaczął, bo widać było po drużynie, że my bardzo chcemy i mam wrażenie, że to nas troszeczkę zablokowało, bo no, dało się słyszeć w wywiadach przed tym meczem, że zawodnicy naprawdę byli pobudzeni na maksa i widocznie za bardzo byli pobudzeni, bo nie skoncentrowaliśmy się na, na samych zawodach, a myśleliśmy o tym, co jest poza tą sferą.
No właśnie, świetnie rozpoczęliśmy mecz od trafienia Kuby Skwarka już chyba w drugiej minucie spotkania. Później gra stała się bardzo taktyczna. Oglądaliśmy tak naprawdę bardzo dobry futsal w wykonaniu obu drużyn, bo my świetnie broniliśmy, a przeciwnik rozgrywał pomału piłkę, czekał na swoje okazje. No i wtedy nastąpiło to załamanie. Co może być tego przyczyną?
No myślę, że po prostu w tym momencie troszeczkę szczęścia nam zabrakło, tak, tak uważam, bo naprawdę kontrolując grę, no dostaliśmy dwa ciosy, po naszych błędach oczywiście. No i to właściwie to jest główny cel, myślę, porażki. No, zabrakło nam skuteczności w dzisiejszym dniu, bo przy stanie jeden jeden my mieliśmy swoje sytuacje, gdzie mogliśmy strzelić gola, nie udało nam się, udało, nam, udało się to przeciwnikowi. No, mamy nad czym pracować. Myślę, że mimo wszystko, że, że ta inauguracja nam nie wyszła, to, to nie załamujemy się, będziemy dalej pracować nad tym, żeby się rozwijać.
Z pewnością to jest najważniejsze. Dziękuję bardzo trenerze za wywiad.
Dziękuję również.